Witajcie, witajcie, tu tortoisepl w kolejnym odcinku Let's Play Bioshock. Okej. Mieliśmy dużo tutaj spraw, bo załatwiliśmy już kilku Big Daddy, ale na pewno tysiąc jeszcze przed nami stoi. Eee... No proszę, apteczka właśnie sobie jest potrzebna mi. O, bangenów, idealnie. No okej. Nie mamy innych tu teników, widzę. Ale mieliśmy tenik zimowe uderzenie. Elektryczny pocisk, który ogłusza ludzi i maszyny, niszczycielski wobec przeciwników w wodzie. Nie, to jest elektryczny. Zamrz przeciwników w miejscu, rozbić ich na tysiące kawałków. Czego tu nie lubić? Nie da się przopać bez tego potężnego mechanizmu prądu. Niech swoich wrogów przejdzie dreszcze... Przejdą dreszcze od zimowego uderzenia. Okej, zamieńmy z hipno... Z hipno... Język łamacz, przepraszam was. Ło, tak? Już to lubię. Dobra, nie wiem, gdzie mamy iść. Ale ja pójdę chyba tędy. O, strzelba. Chodź. Co za piękne cudo. Okej, jesteśmy chyba... Jesteśmy po tej drugiej stronie, tam co był ten Big Daddy. Wow, wow! Nie spodziewałem się tego. O! Jakoś nie wydaje mi się to zabawne. Szybko przeszukać go i schować się. Wow! Uff. Już byłoby po nas właśnie. Dobra. Jedna załatwiona, została druga. Trzeba ją rozwalić, inaczej będzie nas cisnąć aż do samego końca, albo my padniemy, albo no. Mam dziwne oczy, że moje naboje tam nie dolatują nawet. E, podpalmy ją może. Albo ją, no. Cóż. Dobra, jedno jest pewne, podpaliła się.
Zużyję I V do końca. Podniosę sobie to i wie, tu mam dzienniczek jakiś. To się pali, pali i coś się nie chce spalić. Dostaliśmy trochę środku do strzelby. Powiedz mi, że to... W końcu! W końcu, alleluja! Już myślałem, że nie wiem, chyba cały odcinek będę walczył z tą jedną sentry. Okej, muszę też patrzeć na czas, ponieważ czasami zapominam o czasie i wychodzę poza limit i muszę powtarzać odcinek. O, nieprzyjazne dźwięki. Okej, tam był jakiś medyczny ekspert, ale chcę sprawdzić ją jeszcze. Okej. Okay. Medyczna, w domach medycznych ekspertów apteczki będą wydajniejsze, używając rany i choroby w niespotykanym dotąd stopniu. Aha, czyli po prostu moje apteczki będą odnawiać więcej życia. Weźmy do banku genów, ponieważ... Ponieważ na razie... Na razie nie wiem, czy użyć. Kiepski moment na takie... Kiepski moment na spotkanie, wiesz? Skąd wy się w ogóle bierzecie? Co wy ode mnie chcecie w ogóle? Pewnie Adams. Bo w moim ciele są Adamsy. Nie wiem, co to tak naprawdę są te Adamsy. Jest to jakiś kod genetyczny ponoć, który każdy potrzebuje. No tam coś się świeci. Halo. Buja, amunicja do karabinu. Jesteśmy w swoim małym świecie teraz. Hmm. Dobra. Czyli pozdobywaliśmy już trochę rzeczy. Kurczę, już pięć minut minęło? Kurczę, muszę się trochę bardziej pośpieszyć. Chociaż nie, nie będę się śpieszył. Będę omijał rzeczy, a
Sister is a criminal offense.
przechodzę tą grę już tak po raz pierwszy i chciałbym złapać wszystko.
The Little Sisters Orphanage. In troubled times, give your little girl the life that she deserves, boarding and education free of charge.
Kurczę, nie ma Adamsów. Dobra, sprawdźmy, czy ta sentry coś miała. Jeśli jest strzałka pokazuje tam, to tam nie idziemy. O, proszę, elektryczny środek.
Welcome to the Circus of Values!
Zastrzykiwem mogę, ale tylko po włamaniu. Boże, ten śmiech jest przerażający. Okej, gdzie to idzie, skąd? O, ja to mam pecha. Szybko, gdzie to jest?
Nie, to jest dobrze. Pójdź, pójdziemy tak górą. Dobra, może nie pójdziemy górą. Pójdźmy tak. Mhm. Okej, teraz szybko, bo ten płyn zaraz to dojdzie. Udało się. Okej. Mamy dużo kasy, trzeba wydawać kasę. W końcu po to ona jest w tej grze. No proszę, coś tu się świeciło i miałem do tego rację. Dużo tu wody, a więc ani elektryczność, ani ogień się tu nie zdadzą. Wypróbujemy to cudo. Co za dziwny dźwięk, jakby coś się zawalało ciągle. Auć, ten koleś nie skończył w najlepszym stylu. Wprowadź kod. Aha. Włammy się po prostu. O, tu, tu krótki czas na naprawianie rzeczy. O, jeszcze nasze szczęście jest takie, że tu mamy popsute. Dobra, jedyne przejście jest tędy. Niestety. Hura! Mam dziwne uczucie, że już mamy nadmiar amunicji do karabinu. Ło, wybuchowy śród do strzelby. Jesteśmy w swoim świecie teraz! Znaczy ja jestem w swoim świecie. Nie, ja kocham strzelby. Buja. Do kolesia ze strzelbą się nie podchodzi, proszę pana. Strasznie dużo tu wody, Boże. Skąd ona się wzięła? O, co się zaświeciło? Amunicja do karabinu i śrut, no kurczę. A nie, jeszcze amunicja do karabinu jest. Świetnie. Lubię tę grę, bo gram na poziomie normalnym, mam nadmiar amunicji.
Who can blame a lady who craves variety?
Hmm. Wygląda jak hak. Ups. O, trochę apteczek, nawet dwie. O, mamy coś fontaine.
And one day the gentleman stopped calling.
Auć. Dobra, my na pewno tak nie skończymy. Przynajmniej ja nie mam zamiaru tak kończyć. E, zapukaj. Tak, tak też można. O!
Atlas radioed on ahead. Says you were looking for an invite to the fisheries.
Że jakiś przyjaciel.
Nuts, I say. But if you heads up to the Wharf Master's office and find old Peach a research camera, maybe I could manage an invite. Well, what was that? My friend, you are fucked.
O, w mordę. Tak cię trafię.
Już wiem, po co były te apteczki chyba.
You hold tightly. I'm setting something loose. So watch your back.
Wow! Gdzie uciekasz teraz? Dobrze, bierz ją.
Look on the ceiling. You'll find something to keep you alive. Now, go get that camera and get snapshots of those that crawls on the ceiling. Then I'll let you into the fisheries. Just remember, sonny friend, I smell an ounce of Fontaine on you, and I'll have you in the box. Atlas gives you the vouch, but I ain't turning my eye just on his say-so.
No co, amunicja tu leżała. Okej. Wow, wow! Dobra, już lubię tego faceta.
Grown man jumping at ghosts. Fontaine's dead, and everybody knows it. In the ground for months, and half the place still jumping at his shadow. Christ, even Ryan.
Dobry.
You never mind all that. We got work to do.
Szybko się załatwię i dobrze. Nie mam czasu na tych kolesi. O, wybaczcie, właśnie do mnie Sokół dzwonił. <laughs> Tak, wybaczcie, jeśli słyszeliście ten sygnał. Jeśli nie, to, to teraz wiecie, że do mnie Sokół dzwonił. Wiecie, chyba będę musiał odebrać zaraz, bo już mam jedenaście minut, czyli i tak będę musiał zakończyć. O, siema.
Old Peach knows where to find a research camera.
Uuu, ale szkoda.
He's a decent enough sort.
Wow, on jeszcze opuszcza te granaty.
No doubt he'll wait until after you've done it there and stick a shiv in your belly.
Super. Okej, poczekajcie ze dwu na chwilę, Sokół dzwoni. Okej, już jestem. Yy, rozmawiałem z, właśnie z Sokołem i rozmawialiśmy o tym, bo, bo przeszliśmy całą penumbrę, wszystkie części. Przebudzenie, Czarną Plagę i Requiem. Przeszliśmy, znamy, no coś tam z historii. Powiem wam, że była to wielka plątanina tego wszystkiego. Yy, była fajna, była fajnie się pobać przez chwilę, chować się, ukrywać. Chociaż Przebudzenie to była bardziej walka z psami, pająkami, bo można było zabić, a w dwójce to były te jakieś takie dziwne U F O, te dziwne takie, raczej zarażeni to byli. I trzeba było się przed nimi chować. A teraz za-, zainstalowałem właśnie Amnezję i będę grał... Amnezja Czarny Obłęd, będę grał właśnie z Sokołem i będziemy się bać i będziemy e, strzelać ze strachu. Jakby to tak ująć. No super! Czemu mnie? Nie macie lepszego do roboty?
Uuu. Dwa ptaszki. Piekłem dwie pieczone na jednym ogniu. O, ktoś się spalił chyba. Delikatnie. Cóż, rozsadziłem ich, ale jednakże nie widzę ciał. A pamiętam, że jedno ciało gdzieś odleciało. Yy, znikło, dobra. Mm. O, wy spryciarze, chcieliście to ukryć przede mną. A, nie, tu jest jeden koleś. Dziwne. Oleciał w drugą stronę. Mm. Dobra, wiecie co, to zaczyna być trochę dziwne. O, rany, mam już nadmiar praktycznie wszystkiego. Ech. Skrzynia. Pusta, na szczęście. Dobra, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie kolejnego Tortoise w Bioshocku. Oczekujcie, na razie.